No cześć, jestem zio, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Sky Factory. Słuchajcie, oczywiście jesteśmy Supermanami, znaczy Superman i Superwoman. Możemy latać sobie w nieskończoność niemalże, znaczy no niemalże, w sumie nawet dosłownie w nieskończoność. Także wspaniale, cudownie się zaczyna. I słuchajcie, dzisiaj mamy w planie zrobić kilka kolejnych nowych, wspaniałych, cudownych rzeczy, ale najpierw chciałbym wam przypomnieć, że jeśli wam się spodoba ten odcinek, możecie zostawić łapkę w górę pod spodem, zasubskrybować kanał, zadzwonić dzwoneczkiem i zaznaczyć, że chcecie otrzymywać wszystkie powiadomienia z tego kanału, po czym wbić do Agi i zrobić dokładnie wszystko to samo. Wiecie co, czy ja coś widzę na mapie?
Zapraszam.
Czy mi się wydaje?
To nie jest nasz dom?
To jest nasz dom, nie? Ale tam w drugą stronę coś widzę.
Nie, chyba czanki się wczytują tak jakby, wiesz?
Tylko to jest... Słuchaj, wiesz co, wydaje mi się, słuchajcie, to jest z innego świata mapa. O, już mi się aktualizuje. Dobra, radar mi się zaktualizował. Przez chwilę miałem wrażenie, że widzę coś tutaj. Zaznaczyłem sobie waypointa, który będzie mi pokazywał dom, no bo z racji tego, że możemy tutaj latać sobie tak frywolnie, bez żadnych ograniczeń, to jest dobry pomysł, żeby po prostu wiedzieć, w którym miejscu, na jakich koordynatach się dom znajduje.
To w sumie nie jest głupi pomysł.
I jak widzicie, możemy sobie latać, nie martwić się o to, że nie mamy energii, że skończy nam się jetpack. Poza tym możemy latać szybko i mamy ten nieskończony hover mode, czyli tryb unoszenia się, tak jak na Creative, po prostu w miejscu możemy zawisnąć sobie w przestrzeni w jednym konkretnym punkcie, nie martwić się o to, że opadamy na dół. Dobra, i słuchajcie, kilka rzeczy, które dzisiaj są przed nami. Przede wszystkim musimy zrobić sobie, zaznaczyć sobie Supremium Armor, który zrobiliśmy. Jej, hurra, wspaniale. Mamy Mystical Farming niemalże skończony. Zostało nam ostatnie, czyli Craft a Supremium Apple. Craft a Supremium Apple zrobimy sobie zaraz, słuchajcie, w tym momencie. Weźmiemy sobie szybko jabłko. Apple. Mamy Apple, mamy nawet dwa Supremium Apple, słuchajcie, ale nie skraftowaliśmy ich, więc to jest ta jedna drobna rzecz, z którą musimy tutaj jakby powalczyć. Robimy sobie tak, szybciutko, jabłko, Inferium Apple. Kładziemy sobie Inferium Apple. Ciekawe, czy mamy, jak to się nazywało to drugie, pamiętasz?
Zaraz ci powiem, bo ja sobie zajrzę, wpiszę po prostu Essence. Nie mamy.
Essence. Nie mamy tego. Dobra, to trzeba w takim razie czekaj.
To ja zrobię. Zrobię i ci przyrzucę.
Nie, no nie, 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 spokojnie, ja tutaj mam wszystko przygotowane.
A, okej, dobra, bo widzę, że kryształ zabrałeś.
Dobra, robimy 4. Słuchajcie, ale musimy zrobić więcej. Musimy zrobić tego odrobinę więcej. Potrzebujemy pozostałe też, czyli musimy zrobić 16, musimy zrobić cały stack. Musimy zrobić staki 3.
Zobacz, ile mamy tego, ponad 1000 już tych zwykłych, więc możesz śmiało.
Czekaj, 3 staki, zaczekaj, 3 staki, 4 staki i 16. To jest dokładna ilość, jaką będziemy potrzebowali. Dlaczego będziemy tyle potrzebowali? Bo musimy zrobić poza tym, że robimy same te, jak to się nazywa, Prudentium Essence, to musimy poza Prudentium Essence zrobić też pozostałe esencje, takie jak tutaj Intermedium Essence i z Intermedium Essence, które zrobimy, musimy zrobić również sobie ostatnie, czyli Superium Essence, nie?
Tak.
3, 4 sztuki. Potrzebujemy dalej 4 sztuki. Czekajcie, jak to było? Intermedium, tak? Intermedium Essence, czyli robimy sobie po kolei jabłko, Prudentium Essence, mamy Prudentium jabłko, wspaniale.
Teraz weźmy sobie, usuńmy to, robimy sobie Intermedium jabłko. Patrzcie, coraz więcej efektów. Tutaj już ma Absorption, Speed i Resistance 2. To sobie usuwamy, robimy sobie Superium, to jest Superium, zawsze mi się myli Superium i Supremium. Robimy sobie Superium Apple, mamy jeszcze regenerację dodatkowo i słuchajcie, ostatnie, ostateczne robimy sobie w tym momencie z naszej wspaniałej Supremium Esencji Supremium Apple, wspaniale i skończyliśmy w tym momencie, mamy takie wspaniałe, cudowne jabłko. Ono ciekawi mnie, na ile ono jest jakby, nie wiem, równoległe z tymi koksami tak zwanymi, wiecie, jabłkami nocza.
No nie, bo tu masz efekt na 2 minuty, wszystkie te efekty.
No a w tym jabłku złotym czym to się różni, tak szczerze mówiąc?
No podejrzewam, że nie trwa to 2 minuty.
Nie, dobra, weź sobie to Supremium Apple, ono się może przydać.
To znaczy, ja jedno mam w swoim plecaku, bo my trochę ich wydropiliśmy. Mam zwykłe i supremium.
No dobra, no to spoko. To w takim razie fajnie. Słuchajcie, możemy zaznaczyć kolejną rzecz gotową. Skończyliśmy w ten sposób Mystical Farming, czyli do Mystical Farming mamy zrobione wszystko włącznie. Następną rzeczą Age of Exploration. Mamy wszystkie niemalże takie podstawowe rzeczy stąd zrobione, z wyjątkiem. I tutaj właśnie zaczyna się kilka takich podstawowych rzeczy, jak podróżuj na dół Netheru używając łodzi. To jest bardzo kontrowersyjny achievement, o którym później jeszcze się wypowiemy. Użyj Diamond Chest Transporterów, żeby przynieść 5 Blaze Spawnerów do domu. I myślę, że to sobie zrobimy również bardzo szybko. No i oczywiście, słuchajcie, dzisiaj najważniejsze, czyli ruszymy do Endu. Ruszymy do Endu, będziemy musieli pozbierać wszystko związane ze smokami i tak dalej.
Ale zanim, mam do ciebie coś do przetestowania. Chodź, weź sobie to w łapkę i chodź ze mną, zobaczymy, co się stanie.
No dobra.
Bo znalazłam to w lootbagach ostatnio, już nie mówiłam o tym. I spróbuj kliknąć na jakieś zwierzątko.
O, ja nie mogę, ale fajnie. Słuchaj, możemy nosić ten. Patrzcie, to jest super ciekawe.
To jest takie nosidełko, tylko uważaj, nie poleć, bo masz zbrojkę w ręce.
Ale szczerze mówiąc, jeśli chodzi o takie nosidełko, to nie lepiej używać Animal Net, tak prawdę mówiąc?
Zdecydowanie nie, po prostu chciałam zobaczyć, jak to wygląda, co to jest i w ogóle...
No i jest to takie dość mech.
No,
Nie, nie jest to zbyt sensowne, wiesz, bo to zajmuje ci slot na plecach.
nie jest to zbyt wygodne, ale dość ciekawe.
Nie możesz latać z tym zwierzakiem na pewno, bo nie masz całego seta, nie?
No nie, nie można latać.
To jest trochę minusem. Także Animal Net jest chyba ciekawszą opcją, bo ten, jak to się nazywa?
Dobra, chciałam tylko to przetestować, mamy coś takiego.
Animal Net, no można sobie kilka wziąć takich do ekwipunku i kilka zwierzaków nosić w tych siatkach.
Tak, ja właśnie tą siatkę mam przy sobie cały czas, w razie gdybyśmy poszli, nie wiem, na jakąś wyprawę i znaleźli jakieś nietypowe zwierzę, to ja przyniosę je tutaj do domu.
Dobra, słuchajcie, jeszcze kilka rzeczy mieliśmy zrobić, zanim ruszymy do Netheru. Jedną z pierwszych takich rzeczy byłoby troszkę rzeczy z Tinkersa. Bo jak widzicie, może mi się ostrze troszkę zmieniło, nie wiem, czy widzicie. Chodź tu, Agus, twoim.
Tak, ja chciałabym, żeby moje też się zmieniło.
Pokażemy, jaka jest różnica w tym momencie. Mogłabyś wskazać swój miecz?
Już ci pokazuję, pewnie.
Pokaż swój miecz. Tak, także widzicie,
Oto mój miecz. Poza tym, że ma pryszczaty mój miecz jest.
Aga ma różowo-bordowy, ja mam taki seledynowo-turkusowo-bordowy i to jest ta różnica. I ten miecz właśnie, on dostał upgrade'a i tym upgrade'em, jaki on dostał, był diament. W efekcie on dodał nam troszkę ataku. Mamy 1,41 ataku więcej niż mieliśmy wcześniej i 500 więcej durability.
I ja to sama sobie dołączę właśnie w tym momencie, bo też chcę taki miecz.
I ja też chciałam sobie na pewno mending, myślę, żeby się przydał na tych mieczykach.
Tak, ja mam mending już przygotowany nawet, bo ja sobie wcześniej myślałem o tym, żeby to zrobić.
Tylko dla siebie?
Tak, tylko dla siebie, bo ja miałem gdzieś tam w ekwipunku, przytrzymałem go sobie właśnie w tym celu, żeby zrobić sobie ten miecz.
O ty.
Słuchajcie, robimy sobie miecz z mendingiem i jeszcze jedna rzecz, całkiem fajna rzecz, dość interesująca, Necrotic Bone. Jest to modifier, który dodając do miecza, dostajemy coś, co będzie nam self-heala robiło tak zwanego, czyli będzie nas leczyło w momencie, kiedy będziemy uderzali moby, kiedy będziemy bili moby. I patrzcie, jak ten miecz zaczyna coraz potężniej wyglądać, coraz więcej jakichś dziwnych, ciekawych ulepszeń. I co teraz będzie się z nim działo? Mending Moss. Mending, jak wiemy prawdopodobnie, albo może nie wiemy, jest to autonaprawianie na podstawie bicia mobów, czyli za pomocą expa on będzie sam się naprawiać. Tak samo mamy na kilofie, no i teraz będziemy mieli również na mieczu. Kilof również, słuchajcie, kilof co do ostatniego odcinka, gdzie chcieliśmy kopać sobie trochę więcej Inferium, żeby szybciej Supremium zdobyć. Dziękuję wam za napisanie w komentarzach, że trzeba było kilka staków włożyć tego lapisu. Ja nie wiedziałem o tym, ile trzeba było go tam wsadzić.
Tak, i ja właśnie też sobie wmontowałam sobie w mój mieczyk.
I tak samo, słuchajcie, zrobiliśmy tutaj i już mamy maksymalną liczbę, czyli mamy luck 3, 360 na 360 lapisu dodaliśmy do tego. Dziękujemy wam bardzo, bo to wasza zasługa, że nam powiedzieliście o czymś takim.
Ja jeszcze chciałam sobie emeralda domontować do mojego mieczyka. Mam nadzieję, że się uda wszystko. Chyba się uda.
Możesz?
Tak, dlatego że to zwiększa jego durability. Jak zobaczycie, w tym momencie moje durability wynosi 2,5 tysiąca, a w momencie, kiedy ulepszę 3,5 tysiąca, więc naprawdę, naprawdę jest nieźle.
Ej, to ja też sobie zrobię w takim razie, słuchajcie, to totalnie się opłaca w takim razie, jeśli tak możemy zrobić. I myślę, że teraz już będziemy mieć całkiem niezły mieczyk.
Mam super pryszczaty, kolorowy mieczyk.
Chociaż słuchajcie, właśnie, bo mimo tego, że te miecze będą już teraz całkiem, całkiem niezłe, to nadal one nie dorównają w żaden sposób mieczykom z właśnie, jak się nazywa, Mystical Farming, czyli nie z Draconium.
Drakonium?
Draconium to tam jeszcze pół biedy, ale Supremium. Jeśli zrobimy sobie miecze z Supremium, słuchajcie, nawet podstawowy miecz Supremium ma 21 damage'a. 21 damage'a.
Ale to jeszcze niedaleko do tego, podejrzewam.
Mój... Nie, no właśnie nie jest daleko, to jest najzabawniejsze, że on jest tuż, tuż za rogiem i można go zrobić, myślę, że nawet w tym momencie nas stać na zrobienie takich mieczy, ale słuchajcie,
Ale nie, ja myślę, że powinniśmy przede wszystkim sobie czarmy nałożyć na zbrojkę. Wiesz?
no to prawda, właśnie słuchajcie, bo jest taka jedna fajna opcja, że nasze zbrojki mają taki tak zwany slot charm. Macie tutaj napisane durability, set bonus i charm slot. Charm slot empty, czyli pusty. Nie mamy w tym momencie żadnego ulepszenia, a jeśli byśmy chcieli sobie, dla przykładu,
Ja bym chciała na pewno Fire Resistance.
Mystical Agriculture, mamy tutaj, o, słuchajcie, i teraz gdzie są te upgrade'y? Tutaj są upgrade'y, jak widzicie. Mamy Wither Resistance, Anti-Venom, mamy Fire Resistance, Resistance, Strength, Strength 2 i tak dalej. I one są craftowalne, czyli możemy sobie skraftować wszystkie z tych rzeczy, które tutaj się znajdują. Ty mówiła, że chciałaś Fire Resistance zrobić, tak?
Tak. No bo jak idziemy do Netheru, to na pewno się przyda.
To zrób sobie tylko w takim razie. Ja na razie nie chcę, ja na razie nie potrzebuję.
Aha.
I ja myślę, że skoczymy sobie, słuchajcie, i szybko zbierzemy sobie te spawnery właśnie z Netheru. Weźmiemy sobie Rozejrzeliśmy się szybko po netherze przed odcinkiem jeszcze chwilę i znaleźliśmy dwie albo i trzy twierdze w ogóle w okolicy tej twierdzy, w której się zrespił nasz portal.
To co, to może teraz sobie darujmy, a potem sobie porobimy jakieś ciekawe te czarmy, bo w sumie moglibyśmy od razu lecieć do tego netheru.
Ja myślę, że tak możemy zrobić. Od razu przeniesiemy sobie, słuchajcie, wszystkie spawnery i co nam pozwoli, właśnie otwórzmy książkę, zakończyć achievement Use a Diamond Chest Transporter to bring home 5 Blaze Spawners.
Tak, bo na razie mamy przyniesione dwa.
Masz przygotowany
Jeden jest tutaj przerobiony na spawner witherowych tych szkieletów, a drugi jest tam właśnie jako podstawowe blazy. Czy mam przygotowane?
Diamond Chest Transporter, czy nie?
Tak, mam.
Dobra, to chodź, jesteś już tu ze mną, czy jeszcze nie?
Jestem.
Dobra, to w takim razie chodź. Pierwsza twierdza jest w tamtym kierunku, chodź za mną, szybciutko.
Strasznie tu ciemno.
No to prawda, tu jest strasznie ciemno, słuchajcie, i tutaj mamy przygotowane.
Dobra, ja sobie tylko najpierw wyjmę te transportery.
Tutaj gdzieś były...
Ja wiem, gdzie jest jeden. Tutaj daleko na samym końcu jest jeden.
O Jesus, zaczekaj. Mi się nie wczytały czanki. Pomocy, czanki, wczytajcie się.
Wezmę od razu sobie ten spawner.
Gdzie na samym końcu? Tam jest, bo ty właśnie, bo ja nie widziałem, gdzie ty jesteś.
Już zabrałam.
Wiesz co, słuchaj, bo mi się czanki nie wczytują, ja nie widzę podłogi.
Dobra, jeden już jest załadowany. Mam go w ekwipunku.
I jeszcze jeden był tutaj w tym samym...
Jest, jest, widzę go. Dobra, to ja wezmę.
No to czekaj, bo ja też bym chciał wziąć, ale nie widzę, bo mi się czanki nie wczytują, słuchajcie.
Tutaj, za tobą, za tobą.
Za tobą, ale...
Tutaj jest jeden.
Ja nie widzę nic, Agu, no musisz zrozumieć, że ja nic nie widzę zupełnie.
To odśwież sobie, wiesz, jaki skrót.
No odświeżam sobie cały czas przecież i nic mi się nie zmienia. Słuchajcie, <laughs> jakaś dziwna rzecz tutaj się wydarzyła.
To może wyjdź i spróbuj wejść jeszcze raz.
Wzięłaś tego spawnera? Weź ten spawner.
Ten drugi wezmę.
Weź ten spawner póki co.
Okej, tym sposobem jeszcze jednego nam brakuje. Jak chcesz, możemy spróbować tak, że ja wezmę trzeci.
To nie, ja wiem, gdzie jest ten ostatni spawner, tylko problem był taki, że mi się tam czanki nie wczytywały. Tutaj mamy jeszcze jedną twierdzę, słuchajcie, jak polecimy od portalu w drugą stronę, dosłownie jakbyśmy <laughs> przecinali lotem naszą pierwszą tą twierdzę, w której się zrespiliśmy. Tutaj jest drugi jeszcze ten, druga twierdza i tutaj również możemy znaleźć sobie bez problemu spawner, ja sobie podniosę ten. No i myślę, że możemy w ten oto sposób już uciekać, czym prędzej.
Czekaj, bo ja chciałabym zobaczyć, czy tutaj nie ma czegoś takiego, co chciałabym mieć. To jest coś, na co ja poluję tutaj od dawna. I to jest kurczak taki netherowy. Widziałeś go? To jest rzadka rzecz i ja chcę, żeby u nas była.
Nie, nie ma kurczaków netherowych, one się respią tylko na platformach chyba z netherracka, z tego co ja pamiętam, wiesz? Bo tam była jakaś taka dziwna sprawa z tym wszystkim.
Nie, wydaje mi się, że nie.
Dobra, chodź już do portalu i uciekamy stąd, bo tu nie ma co się więcej jakby kręcić i latać. Odłożymy sobie to do skrzynek.
Jest kura!
Znalazłaś ją?
Tak.
Ale to jest nether quartz, to nie jest to samo. Bo to miał być ten nether chicken.
To jest ta kura, którą... Nie, to miała być Nether Quartz.
No dobra. Słuchajcie, później kurczakami oczywiście się też zajmiemy, bo to jest cały mod, który jeszcze, że tak powiem, odpowiada za to. Też nam daje naprawdę, naprawdę niezłe, niezłe możliwości. Chodź, odłożymy sobie te spawnery. Czy ty już lecisz do mnie?
Tak, już jestem w domu.
To wspaniale.
Czy czujesz to, że dużo mniej się męczysz w tej zbrojce?
To znaczy dużo mniej się męczę.
No, w sensie, że nie jest tak ciężko bardzo, nie idziesz tak powoli, że dalej to tempo może jest troszeczkę mniejsze, ale nie aż tak bardzo jak przy zwykłej.
Ale to jest kwestia tego, że latanie w tej zbrojce jest po prostu dużo, dużo szybsze. Tak to wygląda. Dobra, widzę, że wejście smoka trochę zajmuje skrzynka, aż się nie może zamknąć z wrażenia.
<laughs>
No dobra, słuchajcie, po chwilowych problemach, takich no, dość poważniejszych problemach, bo wszystko się wywaliło.
Wszystko.
Niestety, przechodzenie pomiędzy światami nie jest najbardziej ulubioną rzeczą komputera Agnieszki, ani mojego.
<laughs> Dokładnie.
I wracamy. Mamy trzy blaze spawnery schowane tutaj, widzieliście, ja odłożyłem na ten slot, a znajduje się na tym slocie. Dlaczego? Bo w momencie, kiedy Aga teraz włączyła świat, okazało się, że ja wcale go nie schowałem, tylko on leżał na skrzynce, także dobrze, że udało się go podnieść jeszcze w miarę szybko. No i tak, słuchajcie, możemy sobie odhaczyć w naszej wspaniałej książce Use a 5 Diamond Chest Transporter to bring home 5 blaze spawners.
Tak.
Tadam! Wspaniale! Jeden kolejny achievement za nami. I teraz tak, travel to the end, kill the Ender Dragon, collect Dragon Breath. I to mamy jakby, że tak powiem, to są rzeczy, które będą bardzo proste do zrobienia we 3. Travel to End City and obtain Elytra. No i to również jest bardzo prosta rzecz do zrobienia, przynajmniej przy tych zbrojkach, które mamy. Nawet Elytra <laughs> nam się nie przyda, szczerze mówiąc, później. I hatch a Dragon Egg and train it. Nie mam zielonego pojęcia, jak to będzie wyglądało, w jaki sposób będziemy mogli nie wiem, wytrenować go albo wysiedzieć to jajo w ogóle.
Wytrenować smoka?
Zobaczymy, słuchajcie. No w każdym razie taki mamy cel. Do tego celu wcześniej przymierzaliśmy się, zbierając sobie portale. A gdzie ty masz te portale? Gdzie się schowałaś w każdym razie?
W skrzynce, naszej głównej skrzynce.
Dobra, słuchajcie, to nie ma w takim razie znaczenia, jeśli chodzi o te portale.
Dwie sztuki są.
Zostawimy te portale w spokoju, niech one sobie tam gdzieś egzystują, a my...
Uzbieramy sobie, to wtedy sobie zrobimy taki portal.
Jasne, a my zrobimy sobie to po prostu za pomocą oczu, a i... Nie mamy oczu, mamy perły and tu mamy 9 pereł, potrzebujemy ich 8 i potrzebujemy również Blaze Powder.
Mamy perły, mamy perły.
Słuchajcie, potrzebujemy 8 oczu, 7, 8.
A to na pewno nie jest jednorazowego użytku takie ciasto?
Cake. Nie, nie jest jednorazowego użytku, zjada się je jak normalne ciasto, słuchajcie. I to jest właśnie end cake, czyli coś, co pozwoli nam się znaleźć w endzie. Postawimy sobie to ciasto, myślę, że w tamtym samym miejscu,
Tak, to jest dobry pomysł.
gdzieś w okolicy portali. Tutaj mamy portale, portal do Beneath, portal do tego, jak to się tam nazywa. I myślę, że możemy sobie ciasto postawić na przykład...
Tutaj?
What?
A to jest tylko taki jeden pojedynczy kawałek w takim razie.
What?
Czyli ja muszę sobie skraftować własny portal.
To czekaj, to skraftujmy tego więcej.
Nie, nie, spokojnie.
To w ogóle weź trochę pereł tutaj. Zróbmy kilka więcej na wszelki wypadek, gdyby jednak się okazało, że smok jest potężniejszy niż nam się wydawało.
Dobra. Oj.
Zrób nam kilka sztuk, to będziemy mieli jak wrócić. Słuchajcie, mamy zapasowe zbrojki z jetpackami. One nam pozwolą ewentualnie wrócić, gdyby coś naprawdę poważnego się wydarzyło, ale my zakładamy, że raczej nic poważnego się nie wydarzy i że raczej bez problemu sobie będziemy w stanie wrócić tam. Blaze Powder, dawaj, szybciutko. Dawaj z shiftem, no.
62 sztuki <laughs> zrobiłam.
Co? Tyle pereł? Skąd masz tyle pereł?
Tak, no bo ja miałam tyle pereł. Bo ja przyniosłam bardzo dużo pereł tutaj, wiesz?
Przecież miałaś 16 pereł u siebie w ekwipunku.
Nie, w ekwipunku, ale resztę wrzuciłam.
Dobra, dawaj ciasto na środek.
Spokojnie, one się przydadzą.
Zrób tyle, ile ciast mamy. 4 ciasta, no to dawaj ze 4 sztuk.
4 sztuki, no to w takim razie...
Z shiftem. Dobra. Mamy 4 sztuki, słuchajcie, jeszcze dodatkowo. Chodź postawić się w takim razie tam obok tego. Może w tym samym miejscu się da nawet. Ale nie wiem, no to trzeba by z shiftem spróbować prawdopodobnie.
Możliwe, zobaczymy.
Nie wiem, czy to był dobry pomysł. No. A normalnie jak klikniesz, to zeżrzesz to, czy co?
Boję się, że jak kliknę normalnie, to pójdę do Beneath.
Daj mi jedno ciasto, daj mi dwa ciasta, daj mi, no daj mi, patrz, jakie wielkie, jakie gigantyczne są.
Jak one świetnie wyglądają!
Dobra, spróbuj zjeść w takim razie teraz.
One chyba zajmują cały blok, wiesz?
Znaczy... A jak tutaj kliknę? A, nie mogę kliknąć w ten sposób, tak?
Musisz być może głodny, pobiegajmy trochę w takim razie.
Nie, no ja jestem głodny i bym zeżarł to ciasto, ale nie jestem głodny.
A, to może trzeba wejść w nie.
Dobra, połóżmy tutaj, słuchajcie, na wszelki wypadek, zjedz po prostu.
O, o. Rozwaliłam łapką i rozwaliłam.
Może trzeba mieć więcej głodu niż...
A może trzeba je jakoś skraftować w całości.
<laughs> Czekaj.
Szczerze powiedziawszy, nie wiem. <laughs>
End cake. Ja też nie wiem, no słuchajcie, no wydawało nam się to całkiem, całkiem proste.
Ja myślałam, że będzie takie całe ciasto, a tutaj one się nie łączą ze sobą.
Właśnie tak nie bardzo rozumiem, dlaczego taka jest sprawa z tym.
I rozwala się, jak rozwalę.
No dobra, słuchajcie, chwilę musieliśmy coś tutaj pokombinować, <laughs> chyba okazało się, że jest jakiś bug ze stawianiem tego ciasta. I udało nam się postawić całe ciasto w pełni. Dobra, chodzimy?
Tak, zjadłam.
Ja też.
Uuu.
Widziałem, jak dostałaś achievementa.
I jestem już, ty też dostałeś.
O Jesus, i też dostałem achievementa.
Dobra, wiesz co?
Jakież...
Lecimy rozwalać.
<gasps> Ogarnij, że tu nie ma tej wyspy.
Tu nie ma nic, jest tylko, widzisz, smok na górze, leć tam.
O fuck.
To dobrze, że mamy jetpacki. Właściwie jetpacki, Supremium Armory.
Ale jest ten, patrz, jest fontanna od razu. Dobra, słuchajcie, jedyne co musimy teraz zrobić tak naprawdę, to szybciutko tutaj pobić kryształy, tak.
Kryształy rozwalić.
Kryształy nie powinny być żadnym problemem.
Przydałyby się łuki, wiesz, bo wybuchają.
To ty leć w lewo, ja polecę w prawo, ale przecież to nie ma znaczenia. Masz taki resistance, że raczej nic ci nie zrobią te kryształy.
Ty poleciałeś w lewo, ja w prawo.
Tak, leć szybko, powysadzajmy je jak najszybciej się da.
No dobra, dobra. I zaraz się zajmiemy smokiem.
Jasne. Dobra, ostatni.
Już ostatni.
Bum! I słuchajcie, i teraz raz, ciap, giń, giń smoku, chodź tutaj, szybko.
I już możemy go lać. Ej, ale nie mamy butelek na oddech!
Ja mam, ale jest problem z oddechem. Jak mamy złapać oddech, kiedy nie mamy...
W locie. Musisz stanąć tutaj, on musi do ciebie strzelać.
Czekaj, on musi... No, niech zionie. Zioń.
Tam widzę endermany. O nie, spojrzałam na nie.
Ja mam stak butelek jakby co, ale chodź tu smoku.
Ja nie wzięłam ani jednej.
Ja spróbuję na jakiś niższy pilar, wiesz? Chodź o tutaj, o smoku.
O, tutaj będzie strzelał do mnie może.
Zioń na mnie. Zioń. <laughs> No czekam aż zio.
Może daj mi połowę... A nie, dobra.
Słuchaj, czekam aż na mnie zio. Nie.
Tutaj coś leciało, widziałeś? Z góry leci ten oddech chyba.
Zio. To nie, to bez sensu by było.
Spadający oddech był taki jakby.
Smoku drogi.
On się tam teraz niby na dole jest, siedzi na środku, odpoczywa.
Nie widzę go. A, aha. To może tam na dole trzeba by było stanąć. Kurde blade, no. Leci do ciebie.
Leci na mnie.
Uwaga. O, jak cię wystrzelił.
Uuu.
Niesamowicie.
Szczerze, przeraża mnie End tak bardzo.
No, smoku drogi. Jest, mam oddech, mam oddech, słuchajcie, łapię oddech. Zbieram.
Zbieraj, zbieraj.
Zebrałem. Zebrałem. Zebrałem 30 sztuk prawie. Super, może jeszcze raz się uda. Chodź tutaj, smoku drogi.
Uda się, na pewno się uda. Chyba że gdzieś tutaj leży jeszcze ten oddech. Nie wiem, czy on zieje tylko w nas?
Nie, no więcej nie ma. 24 sztuki Ender Air Battle. Co to jest? To jest coś innego. Złapałem jakieś powietrze. O shit. A teraz Dragon's Breath zacząłem zbierać.
Wszystko?
Jeszcze więcej Dragon's Breath. On tutaj jest w dalszym ciągu?
Ja nie widzę, żeby był.
Nie, to czekaj, zbieram jakieś Ender Air.
Nie!
What the hell?
To w takim razie muszę iść do domu po butelki chyba, co?
<laughs> Czekaj, mam jeszcze kilka, mam 6 sztuk. Także zebrane, słuchajcie, możemy też zaznaczyć, że to jest zebrane. Wiesz co, ja bym zleciał tam na dół jednak przy tej fontannie.
Ale one się przydają bardzo.
To się przydaje, aż tak się nie przydaje, przecież one są potrzebne A, w sumie, ale słuchaj, będziemy mogli później sobie przywołać jeszcze smoka.
No są do craftingów. Dobra.
Poczekaj, niech on na mnie zionie jeszcze, ostatni raz. I myślę, że go zabijemy teraz już. Chodź tutaj, smoku. Tutaj.
To jest tak. To jest to. Dobrze? Udało mi się? Tam kilka sztuk złapałem.
To jest to różowe, tak.
12 sztuk mam w tym momencie. Także no, jest to już całkiem sporo.
On na mnie leci na mnie.
Leci na ciebie? A ja mu dam zaraz, żeby on leciał na ciebie.
Tutaj jest oddech!
<laughs> Jest oddech?
Zobacz, jak dużo, o nie!
No ale Agu, ja tam nie mam mnie tam. Dlaczego mi nie mówiłaś?
Tutaj, to poleć do góry do mnie, bo dopiero teraz zobaczyłam, że tu jest.
A, nie mogę, nie zdążyłem zebrać. Kurczę blade.
Trzeba latać koło niego, bo on dycha tutaj nie tylko na nas.
Dobra, chodź w takim razie go myślę, że możemy dojechać już teraz ostatecznie. Chodź tutaj, smoku.
Okej. O nie, on tam poleciał. O, ja spadam! O Boże, prawie spadłam. To jest takie przerażające.
Oj, czekaj, czekaj, tutaj jest ten oddech, zbieramy oddech.
Dużo, dużo.
Dobra, słuchajcie, mam oddech, mam 15 sztuk, wystarczy nam przynajmniej w tym momencie. Szybko go teraz trzeba dojechać. Problem jest taki, że my nie mamy łuków i musimy go bić tylko i wyłącznie za pomocą miecza. Ale myślę, że spokojnie sobie damy radę też z samymi mieczami.
Ja obrywam, jak on... A to ten oddech możliwe, że mnie bije.
Tak, dlatego trzeba nad nim się znaleźć na spokojnie i go bić z góry. Ale patrz, no całkiem, całkiem nieźle idzie. Już teraz nie ma co go leczyć, więc nie ma co się martwić o to, że...
Tak, on już teraz będzie tylko po prostu musiał tutaj przylecieć do nas. No i ustawić się spokojnie.
No, tak mniej więcej. Problem jest taki, że nie można do niego podlecieć też za bardzo, nie wiem, czy to zauważyłaś, że on odpycha.
Tak, no bo on jest taki jednak szybki, szybki i jest taki knockback.
Dobra, znowu przyleciał na dół i zawiśnij nad nim i bij go po prostu od góry, nie? Dobra, no ten cooldown miecza jednak jest troszkę, troszkę upierdliwy, ale zaraz go sobie ubijemy.
To prawda.
Słuchajcie, już mniej niż połowa życia mu zostało, zaraz będzie ten.
Ja nie wiem, czy mnie jakoś laguje, czy ja go nie biję, czy co się dzieje? Nie robi się czerwony, jak ja go biję.
Bijesz, bijesz. No co ty gadasz? U mnie się robi czerwony, wszystko normalnie.
Nie wiem.
No i wiesz, co jest takim bardzo, bardzo upierdliwą rzeczą?
Patrz, zepnął endermany.
Co jest bardzo upierdliwą rzeczą, że latanie w górę i w dół na tym Supremium Armorze nie jest takie szybkie jak latanie do przodu i na boki, nie?
Tak, to prawda. Ale z kontrolem spróbuj. Bo jak on spycha te endermany wszystkie.
Okej. Chodź tutaj.
Zostaw je.
Chodź tutaj, smoku, smoku, smoku.
Tylko on siedzi w oddechu swoim, więc trochę to jest słabe.
No to nie ma znaczenia, no przecież bijesz go od góry i tak. Dobra, zaraz gdzieś tutaj jajo powinno nam się pojawić, możliwe, że nawet na fontannie.
Ała, odepnął mnie.
I to jest kolejna rzecz, słuchajcie, zapomniałem o tym zupełnie. Będę musiał tutaj za chwilkę wrócić, Agu. Będę musiał skoczyć szybko po pistona, żeby zebrać.
Dobra.
Uwaga! I ginie w tym momencie, słuchajcie!
Może przeżyję.
Udało się!
Oficjalnie coś tam leży, w ogóle jakieś dziwne, dziwne serduszko.
Jakie dziwne serduszko? Zaraz zobaczymy to dziwne serduszko, czekaj, bo wginie smok. Wspaniała rzecz do zobaczenia, jak zawsze.
Ja patrzę na serduszko, ty patrzysz na smoka, ale tutaj oddechu dużo jest. Czekaj, aż zniknie.
Cóż to jest?
To jest jakieś serce jego chyba.
Dragon Egg. Click to start hatching.
O, Hachin? Co zrobiłeś?
<gasps> Nie wiem. Co zrobiłem?
Nie wiem, Hachin, coś zrobiłeś.
Ja nie mogę, słuchajcie.
Tutaj drakonium wypadło.
Czyli po prostu my w tym momencie zaczynamy wysiadywać jajo smoka. Ależ to jest dziwne.
Ale to tutaj się wysiaduje jajo smoka?
No nie wiem, czy ja mogę podnieść jakoś to jajo? A!
O!
<laughs>
<laughs> Czy ono poleciało do naszego domu?
Zaraz zobaczymy.
Wiesz, bo jeśli ono ma być tutaj wysiadywane i jeśli u nas w domu ma się pojawić smok, to wcale mi się to nie podoba.
Ale ten smok będzie do wytrenowania prawdopodobnie.
Masz serduszko jego.
O shit, mam serduszko. Draconic Heart. Co ja mogę z tego zrobić, słuchajcie?
Idź, no nie wiem, gdzieś musi być to jajo, bo ono było tam.
Ono może być dalej tam u ciebie, wiesz, szczerze mówiąc.
Wiesz co, spróbuję się rozejrzeć po tych platformach, ale szczerze powiedziawszy nie wydaje mi się, żeby ono tu było.
Widzę endermany tylko.
To serce jest takie niekraftowane, mam wrażenie. Jest. Dobra, Dragon Heart to jest. I z tego możemy zrobić sobie kolejne jaja, jak widzicie. Całkiem spoko.
Czyli będzie trzeba zrobić tego jajo, bo nie mamy smoka jaja.
Aha, no nie wiem, co tam się stało. Dobra, słuchajcie, możemy w każdym razie odhaczyć sobie...
Portal się otworzył na pewno.
Możemy odhaczyć sobie kolejne rzeczy. Travel to the end, kill the Ender Dragon, collect Dragon Breath i hatch a Dragon Egg and train it. I teraz...
Ale nie masz jaja.
No to jest ten problem, ten największy z tego wszystkiego.
Bo gdzie to jajo poszło w ogóle? Może spadło gdzieś, może się rozwaliło.
Nie wiem, szczerze mówiąc, co możemy teraz zrobić? Kurde!
No możemy co najwyżej zwiedzać end, albo nie wiem co robić.
<laughs> On może, mi się wydaje, że ono gdzieś w endzie może się znajdować. Zaczekaj, skoczę do ciebie jeszcze na chwilkę.
Nie mam pereł, żeby w razie czego polecieć. No nie widzę, żeby tutaj było.
O fuck.
Co się stało? Ja tutaj cały czas latam i żyję.
Znaczy, jakby tu endermanów pełno na tej platformie. Jezu, ile ich tu jest!
Nie patrz po prostu na nie, nie bój się.
Masakra. Dobra, słuchajcie, możemy z kolei użyć sobie enderperły, żeby dostać się w okolice miasta.
A masz perłę czy nie?
Nie mam perły ani jednej przy sobie.
To wiesz, na razie może sobie... Nie wiem, czy chcesz się tam wybrać?
A patrzyłaś tutaj, czy nie ma tutaj jaja na którymś z pilarów?
Patrzyłam na żadnym nie widziałam. Widzę tylko masę endermanów, które wkurzyły się trochę na mnie.
Słuchajcie, także no niewykluczone, że to jajo po prostu dalej jest gdzieś tutaj w portalu, że ono wcale się nie przeteleportowało, tylko gdzieś tutaj się znajduje. Bo raczej byłoby widać. Kurczę, no to jest to, że ja nie wiedziałem, co z tym się robi. <laughs> I to, no, że tak powiem, troszkę nie poszło po naszej myśli.
A!
Kurde, i co teraz mamy zrobić? Szczerze mówiąc, nie wiem, totalnie super.
Dobra, mam dwie perły, jakbyś chciał.
To wiesz co, to zaraz pobiję ja też sobie jeszcze chwilkę tych endermanów. Zdobędziemy kilka pereł i będziemy próbowali się przetransportować w jakiś sposób. O, panie Endermanie, proszę mi tutaj szybko umrzeć. Proszę, szybko, bardzo szybko. Tu masz fajnie, bo tu masz lak na mieczu, nie? I raczej więcej ci wypada.
Tak. O nie, spadła mi właśnie.
Mi jeszcze ani jedna nie wypadła. Zobaczymy, może zaraz coś wypadnie.
Ciekawi mnie, jak będzie wyglądało miasto, skoro tutaj nie ma nic.
No będzie raczej latające, nie? Ale może jeszcze i shulkery byśmy znaleźli przy okazji. Głównie mnie zależy w tym momencie, mi głównie zależy na znalezieniu tego latającego tego, Holendera, czy jak to tam się nazywa, nie?
Tak, tak, żeby głowę mieć.
Żeby znaleźć... Co? Nie, tam głowę, elytrę, no właśnie, elytra tutaj bardziej.
Elytrę. Ale po co ci elytra, gdy i tak możesz latać?
Albo to jest achievement w książce do zrobienia, także to jest nasz jedyny taki główny cel w tym momencie.
A, no dobra, no to tak, rozumiem.
Słuchajcie, dobra, mamy po dwie perły, ja myślę, że na razie nam wystarczy. Chodź tutaj do tego, do portalu, rzucimy sobie.
Dobra, ja mam 7 perełek.
To na całe szczęście, to będziemy mogli na wszelki wypadek sobie tutaj to ogarnąć. Rzucamy perłą.
W razie czego tam sobie pójdziemy. O, coś się zaświeciło.
Okej. Jestem od razu na statku. I obok mamy miasto.
Czyli to teraz tak to wygląda.
Ale super, świetnie. Dobra.
O, i shulker do mnie strzelił.
Słuchajcie, właśnie, shulker. Shulkery też będzie można.
Czym się go biło? Mieczem się go biło normalnie.
Ale nie ma sensu na razie tych shulkerów nam zbierać, wiesz? Ja idę szybko do środka. Ogarnę sobie szybko. O, dobra. Ty, on się teleportuje, co za skubaniec.
Ty możesz jakby zapobiegać sobie temu lataniu, jakby co.
Dobra, mam elytrę, słuchajcie, w każdym razie. Hurra, udało się. Co tu mamy jeszcze?
Ej, a ja mam shulkera, który ma śmieszne oczy.
Jakieś tu są całkiem fajne, ciekawe rzeczy. Drill core, Emeraldic Crystal, to akurat mało istotne. Buraki, więcej tych drill core'ów.
O Boże, prawie spadłam.
Są tu jeszcze jakieś skrzynki w tym? Czy ty się orientujesz? Bo ja nigdy nie pamiętam.
Tutaj jest smoka głowa, więc trzeba wziąć głowę smoka.
No to głowę smoka bierę i szybciutko i myślę, że będziemy mogli ten.
Masz?
No trochę to potrwa. Nie no, strzela do mnie.
No to... Patrz.
Czekaj, ja go zabiję, bo ja, wiesz co, leciałam. Tu jest platforma w ogóle na dole.
O shit, zaczekaj, bo teraz ja też zostałem uderzony. <laughs> Dobra.
Tu na dole jest platforma i coś na niej jest. Coś tutaj widzę, jakąś roślinę dziwną.
Kurde. Ej, weź ogarnij te... Weź ubij, jak to się nazywają, shulkery.
Ender Lily.
Mogłabyś? Agu, halo.
Już. Będziemy hodować perły. Ja zabiłam tego shulkera jednego.
Dobra. Gdzie złapałaś? Co złapałaś jakiś ender, co?
Tak, Ender Lily to jest coś takiego, co pozwala ci hodować Ender Perły, ale musisz mieć Enderstone.
Dobra.
Więc wiesz co, zbiorę go może z tyldą. Co ty o tym myślisz?
Słuchaj, co do tego End City, ale gdzie ty to znalazłaś w ogóle?
Mogę zebrać tą platformę z... Tutaj na dole jest taka platforma malutka. I ja ją chyba zbiorę z tyldą, wiesz?
I co z tym? Ale w jakim celu?
Żeby zebrać Endstone'a.
No to możesz zebrać jak chcesz, śmiało, próbuj. No, złapałaś tego trochę? Jeszcze została ta reszta.
Prawie 3 staki zebrałam.
Okej, to ja wezmę jeszcze tą resztę w takim razie.
Wiesz, zawsze się przydadzą, nie? O kurczę, mam takiego laga małego. I lecimy tutaj?
I wiesz co, ja myślę, że zostawimy na razie. Nie, na razie to zostawimy, wracamy sobie do głównej wyspy. Słuchaj, jeszcze zrobimy wyprawę na to.
Ale którędy? Tu jest wyjście? A jest, rzeczywiście, okej, dobra, dobra.
No wtedy tym samym portalem wchodzimy przecież, nie? Wiemy, słuchajcie, jak się szybko dostać do End City tutaj. Możemy sobie wrócić teraz na spokojnie, chodź, wracamy. Do fontanny i lecimy do domu. Zobaczymy właśnie, czy możemy już wszystko sobie odhaczyć, z wyjątkiem właśnie ostatniego achievementa, jakim jest podróż łódką na dół. Dobra, the end.
Okej, właśnie mam the end achievement.
I w tym momencie właśnie zakończyliśmy te achievementy wspaniałe. Zaznaczamy sobie Travel to the End City and obtain Elytra. I w tym momencie, słuchajcie, zostaje nam ostatni achievement, dość ciekawy achievement, Travel to the bottom of Nether using a boat. Ja wam powiem genezę tego achievementa, bo się że tak powiem, dopytałem Google'a, <laughs> o co w tym chodzi, jaki jest sens w ogóle robić tego achievementa i co się okazało, że w momencie, kiedy nie mamy możliwości latania, nie wiemy jeszcze jak się lata, jak się, nie wiem, porusza ogólnie góra-dół, to w Netherze mamy taki problem, że nie możemy wody rozlać, nie? Jak spadniemy na dół, to nasza śmierć zostaje tam na samym dole jako klocek dirta i nagrobek na tym, nie? I wylewamy sobie wodę z wiaderka, po czym spływamy wodą, zbieramy sobie rzeczy, wpływamy na górę, zbieramy wodę. W Netherze woda nie działa. W Netherze woda od razu wyparowuje. I co się okazało, że ogólnie ja nie jestem pewien, dla kogo została zrobiona ta paczka, bo się nigdy tym nie interesowałem, po prostu lubię sobie ją pogrywać, ale chyba osoba, dla której została stworzona ta paczka, miała taką sytuację, że odkryła, że można w Netherze spaść sobie na ten klocek, słuchajcie, z tych 50-60 kratek na dół i nie da się, nie ginie się w momencie, kiedy się spadnie tam za pomocą łódki. To jest taka ciekawostka. I właśnie prawdopodobnie stąd się wziął ten achievement, żeby po prostu raz to gdzieś tam sobie wykonać. Ja myślę, że my go po prostu sobie zaznaczymy. Znam genezę, nie musimy tego robić, mamy możliwość latania, słuchajcie. Nawet jakbyśmy <laughs> mogli tam sobie spaść tą łódką na sam dół, to po prostu byśmy zginęli od tego, żebyśmy spadli w dół.
Bo nie mamy tam klocka, na którym moglibyśmy spaść.
Dokładnie, dokładnie. Jakbyśmy mieli tam nagrobek, to wtedy miałoby to sens, nie? Dlatego ja, słuchajcie, ja go zaznaczam w tym momencie i mamy skończony Age of Exploration.
Age of Machines mamy również skończone i zaczyna się Age of Power. Co to znaczy? Mam nadzieję, że nie oznacza to, że będzie jakiś grzyb atomowy nad naszą wyspą się unosił.
O, ja też, szczerze powiedziawszy.
I słuchajcie, i w tym momencie bym chciał wam podziękować za to, że oglądaliście ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie ten kanał, wbijcie do Agnieszki, zróbcie dokładnie to samo.
Zapraszam.
I będziemy się z wami żegnać. Do zobaczenia w sobotę. Trzymajcie się, na razie i cześć!
Pa, pa.